Sponsorem wywiadu jest sieć sklepów Topaz. Dzień dobry Państwu. Dzisiaj gościem redakcji portalu sportsiedlce.pl jest pan Maciej Nowak, wiceprezydent miasta Siedlce. Dzień dobry, panie wiceprezydencie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie Macieju, zawsze panu bliska była siatkówka. Jak jest teraz jako wiceprezydent? Czy nadal jest to sport najbliższy panu sercu, czy to serce się rozrosło o kolejne działo, kolejne dyscypliny?
Znaczy ja doprecyzuję, ja zawsze wywodziłem się i wywodzę ze sportu. Ogólnie tak to określę. W swoim życiu trenowałem jeszcze w takim bardzo, bardzo wczesnym wieku też inne dyscypliny sportu. Tutaj może Państwa trochę zadziwię, ale nawet trenowałem judo swego czasu. Tylko byłem za wielki, parę walk wygrałem, a później na mistrzostwach Mazowsza to się nazywało. No doszedłem dosyć daleko, ale w finale taki trochę niższy, krępy. No ippon zaliczył na mnie w ciągu chyba 20 czy 15 sekund. To tylko nogi moje latały, przyznaję się, bez bicia. Trenowałem też strzelectwo sportowe, ale tam byłem chyba trochę za szybki. Zaproponowano mi przejście bo trenowałem trzy postawy do tarczy, stojąca, klęcząca i leżąca, ale że też sytuacja była trochę taka niekonwencjonalna, tak to określę, że jak inni zaczynali konkurencję, no to ja załóżmy będąc na stanowisku 7, mówię 7, koniec. <laughs> I zaproponowano mi przejście na pistolet szybkostrzelny, trzy tarcze, ale później zdecydowałem o innym wyborze dyscypliny innej i padło akurat na siatkówkę też. No muszę powiedzieć, że tutaj dużo zbiegów okoliczności miało, zadziało się, że akurat w tym sporcie kontynuowałem swoją karierę już taką zawodową.
Mhm. Siatkówka siedlecka, KPS Siedlce, to jest drużyna, z którą pan związany w różnych rolach. KPS sobie radzi bardzo dobrze. Jak z pana perspektywy wygląda ten sezon i czy to jest drużyna na miarę tych medalowych drużyn z poprzednich lat?
Znaczy ja doprecyzuję coś, no w tej chwili moja sytuacja jest trochę inna jak kiedyś, tak? No, jestem odpowiedzialny w mieście za cały sport. No, wcześniej mi była ta siatkówka najbliższa, trzeba to przyznać, tak? Teraz to się troszeczkę zmieniło, ale no, serce moje jest zawsze blisko przy KPS-ie. Co prawda to już te role moje się zmieniały, tak jak pan redaktor powiedział. No teraz bardziej pomagam załóżmy w jakimś sponsoringu siatkarzom, ale nie tylko siatkarzom, innym, którzy się zgłaszają do mnie też staram się tutaj, jeżeli chodzi o finansowanie, wspomagać. Dodam do tego, że nie chodzi to o finansowanie z Urzędu Miasta, tylko po prostu jakieś kontakty z prywatnymi inwestorami.
Ale jest pan częstym gościem na meczach, więc jak pan ocenia tę drużynę swoim fachowym okiem? Czy to jest drużyna na miarę medalu pierwszej ligi?
Znaczy, po wynikach widać, że tak. Co prawda teraz drużynę dopadła plaga kontuzji. Chyba 3-4 zawodników wyleciało ze składu.
I już trochę to odczuliśmy, bo ten przedostatni mecz, prawda, z Astrą Nowa Sól, no nie potoczył się po naszej myśli, po naszych założeniach. Przegraliśmy 3-1, chociaż tam było blisko do doprowadzenia do tiebreaka i mogłoby być różnie. Natomiast porażka jest porażką, co prawda odbudowujemy się w tym tygodniu, w sobotę pokonaliśmy drużynę z Sulęcina, Olimpię Sulęcin, no, wynik taki 3-0 i bezdyskusyjne zwycięstwo. I dograli, można powiedzieć tak, nie lubię tego słowa, ale niech będzie, dublerzy grali i sprawdzili się w tej roli. I to jest pocieszające, że mamy taką dosyć szeroką ławkę, jeżeli chodzi o siatkówkę. Wszystko przed nami, play-offy weryfikują wszystko. No tutaj może nie tyle jestem przekonany, ale w miarę mamy ustabilizowaną sytuację punktową, więc nie powinniśmy wypaść poza ósemkę. A prawdziwa siatkówka ta i dla kibiców, i dla wyników rywalizacji zacznie się od play-offów. No, liczę na to, pewnie nie tylko ja, ale kibice siatkówki w Siedlcach, że zajdziemy jak najwyżej.
Mhm. Niedawno umowę z KPS-em przedłużył Witold Chwastyniak. Miał pan okazję z nim współpracować? Czy to jest właściwy człowiek na właściwym miejscu?
No, pokazuje chyba wyniki bronią trenera, bo tak to trzeba odbierać, prawda? Witek już jest z nami bodajże 8 lat, z małą przerwą, tak? Ale to jest trener z dużym doświadczeniem, trener, który zaznał smaku i zwycięstw, i porażek jako zawodnik, jako trener. No, jest stabilizacją jak gdyby tej drużyny, zawodnicy mu ufają. No i po wynikach rozliczamy trenerów.
Mhm.
Więc nie mogło być inaczej, doszliśmy do porozumienia, znaczy prezes Bartłomiej Kurkus doszedł do porozumienia.
Mhm. Zajmuje się pan całym sportem. Jakie są deficyty siedleckiego sportu? To ciągle są finanse, których wiadomo, że im wyżej się gra, tym więcej pieniędzy potrzeba i tego się nie oszuka, jakie szkolenie by nie było dobre. Czy jednak infrastruktura, bo wiele osób chwali tę infrastrukturę, ale no, brak hali sportowej wielu doskwiera, w tym KPS-owi.
Znaczy tak, doprecyzujmy. Ja akurat w mieście nie jestem odpowiedzialny za sport stricte, tak? Ten wydział, określę to w ten sposób, nie jest pod moją osobą. Natomiast no, jestem żywo zainteresowany tym i trzeba powiedzieć to wprost, że no, przez tyle lat, będąc w sporcie jako i zawodnik, i działacz, i tak dalej, i tak dalej, no, przypuszczam, że znam te problemy naszego miasta. Problemów jest dużo. Finansowe to są jedne problemy, ale no, chodzi o dwa tematy w tej chwili, takie określę to grubsze, czyli budowa hali widowiskowo-sportowej, no i stadion lekkoatletyczny dla naszej młodzieży, dla naszych super zawodników, którzy osiągają dosyć duże sukcesy. To są dwa podstawowe problemy infrastruktury sportowej. Tak?
Mhm.
No bo można dużo tam rzeczy jeszcze dodawać, tak, ale ogólnie no to trzeba przyznać, przynajmniej takie jest moje zdanie i chyba wielu też sportowców, działaczy, którzy tutaj w Siedlcach działają, że z tą infrastrukturą i w ogóle ze sportem no nie jest źle.
Mhm. To co zrobić, żeby te braki ukryć, żeby załatać te dziury, to jest staranie się o pieniądze zewnętrzne, bo własnymi środkami, czy też partnerstwo publiczno-prywatne, bo też jest taki pomysł.
Znaczy, dokładnie, tak jest, dokładnie tak. Pomysłów jest jak gdyby parę na rozwiązanie tego problemu. Jedno jest na pewno takie, że to nie jest krótki czas realizacji takich inwestycji. Możemy popatrzeć, jak to w innych miastach się odbywa. To ten proces nie jest jednoroczny, dwuroczny i wiadomo, że tutaj jako Urząd Miasta prosimy o cierpliwość, o wyrozumiałość, natomiast z tyłu głowy, a wręcz powiem z przodu głowy mamy to, że wiemy o potrzebie, o tych potrzebach, tak? Będziemy szukali środków zewnętrznych, trzeba na pewno stworzyć koncepcję, zacząć od jakiegoś projektu i rozwiązania, chociażby tak jak Pan powiedział, Panie redaktorze, w partnerstwie publiczno-prywatnym. Ono jest coraz bardziej popularne. Ja jeszcze jako radny miasta Siedlce, nawet na początku swojej, znaczy jak ja byłem na początku radnym, to mówiłem o takim instrumencie, który można wykorzystać. Wtedy można powiedzieć, że trzeba było przecierać szlaki. W tej chwili nawet ostatnio wszedłem na stronę ministerstwa i takich projektów jest bardzo dużo i muszę Państwu powiedzieć, że te projekty są nie tylko jeżeli chodzi o bazę sportową, ale naprawdę przeróżne tematy są realizowane w partnerstwie publiczno-prywatnym. Być może to jest ten kierunek. Jest na przykład, sprawdziłem ostatnio inwestycja w Płocku, taki ośrodek sportowy połączony z rekreacją, z jakimiś innymi budynkami na kwotę praktycznie 120 milionów złotych. Duży kompleks, tak. I wiele, wiele innych takich projektów tam jest, że tak powiem, wskazanych, które są w realizacji albo już są zrealizowane.
Wizytował Pan halę w Legionowie, to jest taka hala, do której coś podobnego mogło powstać w Siedlcach, to właśnie w tym kierunku należy patrzeć, żeby myśląc o tej hali przyszłej w Siedlcach?
Znaczy my musimy patrzeć w kierunku takim, że ta hala ma służyć i sportowcom też, ale musi być wykorzystywana też na koncerty różnych zespołów, czyli tutaj chodzi też o akustykę. To są bardzo ważne tematy. Trzeba to połączyć w ten sposób.
Czyli widowiskowo-sportowa bardziej niż sportowa.
To już niech każdy sobie tam ułoży w głowie jak chce.
Niż stricte sportowa.
Ważne jest to, że ta hala jest nam po prostu potrzebna. No, jesteśmy dawnym miastem wojewódzkim, chcemy się rozwijać, chcemy być miastem ponadregionalnym. No to jak spojrzymy tak, no to większość miast tutaj większych to takie hale posiada. Ja ostatnio byłem na hali w Grodzisku Mazowieckim, No, bardzo ładny obiekt, tak jak pan powiedział, byłem w Legionowie, też ładny kompleks, to trochę inna struktura. W Grodzisku na przykład jest kopuła taka wykorzystana do tego, aby mieszkańcy mogli sobie, czy mieszkańcy, czy ktoś, kto przyjedzie, mogli zwiedzać z wysokości panoramę miasta. Bardzo to fajnie wygląda.
Mhm. Na koniec zapytam pana o sprawy rodzinne. Syn wysłał pan syna za ocean, ze stołu się pan wysłać. Czy dużo jako rodzica bardziej pytam niż eksportowca, niż polityka, dużo rozmów z żoną, dużo nerwów, dużo znaków zapytania, bo to jest bardzo odważna decyzja i przede wszystkim dziecko musi być gotowe, żeby w tak młodym wieku, bo jednak naście lat, wysłać na drugi koniec świata.
No tak jak pan powiedział, panie redaktorze, decyzja nie była prosta, była wspólna. Było trochę buntu młodego człowieka, nasze tłumaczenie, no ale jest na razie, mogę powiedzieć, że bardzo fajnie po jakichś tam trudnościach początkowych, bo tak jak pan powiedział, ta odległość robi swoje, to nie jest jednak 200-500 kilometrów, ale parę tysięcy kilometrów. No, sytuacja na przykład była taka, że przyjechał Wiktor na święta, no ale na 4 dni dosłownie, drugi dzień świąt już musiał wylecieć, bo tam trwały dalej przygotowania do sezonu. Po prostu no, ustaliliśmy wspólnie z synem, że taka droga połączenia nauki, uzyskania wiedzy i szkoła taka amerykańska plus połączenie z rozwojem sportowym będzie na tą chwilę no, najlepszym jak gdyby rozwiązaniem dla niego. Chociaż nie ukrywam, że trochę pretensji miał na początku, że nie zostaje w kraju, nie gra, chociażby nawet w KPS-ie naszym siedleckim, ale tłumaczyłem mu, że czas szybko mija, to są studia czteroletnie, jeżeli to wszystko się potoczy tak, jak zakładamy, tak jak on zakłada, no to 22-23 lata to jest młody wiek dla sportowca jeszcze w dzisiejszych czasach. No to nie robi jakiegoś istotnego znaczenia. Liczę na to, że oczywiście przede wszystkim liczę z żoną, że wróci tutaj, tak? Bo to różnie bywa, tak? Ameryka się różnie niektórym podoba, niektórym nie podoba. Ja liczę po sobie, tak może, bo ja jako patriota ja lubię wyjeżdżać, zwiedzać, ale lubię wracać tutaj do naszego kraju. I też liczę na to, że on wróci po tych studiach no i będzie kontynuował karierę sportową już w naszym kraju, bo poziom siatkówki u nas jest dosyć wysoki. Czy wysoki. Powiem tak, to chyba jeden z najlepszych na świecie.
To życiowa szansa na pewno. Będziemy śledzić poczynania Wiktora Nowaka, czy rozsławi nazwisko Nowak jako kolejny w świecie, bo kilku, kilku już było.
Z tym rozsławianiem, niech on nie rozsławia, niech robi swoje. Skromność ma chyba więcej zawsze plusów niż takie afiszowanie się. No ale powiem wprost, że na tą chwilę, bo różnie w życiu bywa, w życiu różne scenariusze piszę. Jeżeli mogę tutaj taką osobistą refleksję powiedzieć, to jesteśmy z żoną, po prostu jest z niego dumni na tą chwilę. A jak będzie, życie pokaże, bo różne scenariusze piszę.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.
Dziękuję ślicznie.
Sponsorem wywiadu jest sieć sklepów Topaz.